Wyzywają mnie widzowie za to? Co mam na łbie? Kuźwa. No wyglądam jak debil. W sumie jak zawsze. W dzisiejszym odcinku zobaczcie, jak mi poszło na pierwszym turnieju w chapterze piątym. No i jednocześnie prawdopodobnie najbardziej mocka w turnieju, jakiego kiedykolwiek grałem, ale sami już zobaczcie dlaczego. Możecie też zgadywać w komentarzach, jakie były problemy. Pamiętajcie również o łapce w górę i subiku. Dziękuję wam bardzo, a teraz lecimy z odcinkiem. Dobra, lecimy na Pocztę Polska. Cześć, cześć. Zaraz ginie jeden. Dead.
sto? sto trzy... Dałem mu sto trzydzieści do snajpy w ogóle.
Są pod nami.
To jeszcze nie da się nic trafić, bo ten...
Pod nami, chodź pod nami są, chodź pod nami są.
O.
I wychodzi na mnie.
No mnie tam ja, bo biegnę.
Wiem, oni są słabi. Oni strzelają sobie, może dać im głowę. Ja bejtuję.
No, mrówki.
Dead?
sześćdziesiąt?
Dobra, dawaj dalej. Wchodzę, nie?
sto? dziewięćdziesiąt dziewięć. Zrobiłem. No nie za mną tutaj, w sensie za drzewem siedzą. Dead.
Dead.
<laughs>
Kocham w tą grę grać, moja ulubiona gra. Typy po prawej w krzaczku. Albo w krzaczku, albo na górce. W krzaczku na górce po prawej. A nie, jednak tam.
Gdzie?
No tam se leżał. Prawie plecy moje.
pięćdziesiąt jeden.
Dobra.
sto, sto mil, dużo jeden. Dostał.
Dobra.
Bright Bomber.
White.
Moje.
Daj mi chwilę.
Ej, co? Nie mogę im wziąć ściany.
Został dead. Zniszczyłem go.
Ej, wyspa, wyspa, wyspa.
Szybko, szybko.
Pisałeś mnie, próbuję. Co on?
To uważaj, to uważaj.
Dead, dead, pomocy. Zabił mnie. Idiota.
Gdzie ty jesteś?
Na, na, na mnie jest knock, no jestem u nich w boksie, muszę wejść. Ja pierdolę, jak oni kurwa? Nie mogę, kurwa, no.
Nawet nie wiedziałem, że on tu jest. Wlatuję do góry.
Oni u góry są na tym, na stroju.
Ta, jeden na dole.
Go, go, go.
Ta. Myślałem, że już go...
Dead, drugi, plecy, plecy, plecy.
Dobra, jestem nim. Typ tu jest, typy tu są. Dwójka, chodź.
Idę, idę.
Oni nie wyglądają na zbyt wysportowanych.
To mi ma dać jakiegoś. Ja jestem daleko jak coś cały czas.
Ta, on nie jest wysportowany ani trochę.
Drugi napierdala coś tam. Inny team chyba napierdala do nich. Ta, po lewej.
Ta, zabiłem, zabiłem wszystkich. Oni ani trochę nie byli wysportowani.
Z drugiej stronie, u mnie, u mnie w boksie.
dwadzieścia sześć white. Dobra.
Ten drugi na mnie jest krak, co jest? Jak on był już tu? Jak on grapplera nie miał nawet. Nie wiem, uciekaj może nawet jak chcesz, jak, jak chcesz.
No chcę, bo to jest sześćdziesiąt pięć za tego.
Bo mało tych jest, no. Idź na... napadaj mu. No nie ma impulsu. Nice. Dobij, nie masz masów. Masz dużo masów. siedemdziesiąt. trzydzieści white.
Dobra, nie chcę się. Jak dostanę snajpę z tamtej dziurki, to się chyba zesram.
Nie dostaniesz.
Poszedł do góry.
Dobra.
Cracked? <laughs> X D.
Wariam ścianę? Mam ścianę?
Dobra? Dobra?
Nie uciekli do góry. Wyszli do góry, wyszli do góry. pięćdziesiąt?
Dead, dead, dead.
Surfish?
Ale to solo, solo.
Dobra, zbugowała mi się gra.
Co to znaczy?
Cały czas mi przed... Kliknąłem work... workbencha i mi się cały czas przecelowuje.
Nice.
Mam przy, przecelowany, przezumowany P O V cały czas.
To jest typ w konie. Mam takiego typa do zabicia w konie, chodź tu.
No idę. Nie mam nic do leczenia, jak coś nie możemy dostać.
sześćdziesiąt cracked. Dead. To tam jest znowu pod nimi. Wraca tam.
Gdzie?
Tutaj.
No tak, oni nie uchnęli. Nie da się k***a strzelać na tym... tym. Możemy podmienić drugiego.
Jeszcze.
Chyba że mocniej.
Dobra, idę cię.
Mam, mam iść na haja?
Nie, nie, jest, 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 jestem na dole, na lucie.
To, to jest solo, to dostał snajper na solo.
Masz medalion na niego.
Kraknę z medalionem.
Dead. Jeden. I ostatni.
Co?
Gdzie on jest? Śmiecia. Top pięć jesteśmy aktualnie.
siedemdziesiąt. No, zabiliśmy się nawzajem, masz jeden na jeden. Nice. <laughs>
O, yy, nie chcesz wiedzieć, co się tu dzieje. Nie, nie chcesz chyba. Ja tam nic nie otworzyłem, nie? Oni się chyba z kimś biją, dlatego... Ej, ja jestem Michael Phelps, że ja pływam, czy... Iwo Zając, że gram w Fortnite'a?
O, nie użyłem bandaża. O, nie użyłem bandaża.
Kurczę, ciekawe czemu. O, nie użyłem bandaża. O, yy...
O, nie użyłem mi mini. O, nie użyłem mi mini.
Ja pier... Po prostu ktoś przyjdzie i mnie chyba będą strzelali, no.
O, nie użyłem mi mini.
Nie mogę się ruszyć.
O, nie mogę się ruszać też.
Chyba serwer wie. Może nie wychodź, może...
Nie, nie chodzę.
Może nam gry nie zaliczy, jak ten... Nie wiem, jak to działa.
Że mina dostaniemy, może ludzie będą wychodzić.
Jedzie pociąg, a nie, nie jedzie. O, wie...
On jest tu cały czas, czy poszedł?
Nie wiem.
Jest, jest, jest tu. Jest solo chyba.
Masu nie będzie miał. On chyba...
dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt jeden.
On nie wiedział, on nie wiedział, że mu tu polecieliśmy nawet.
Wybierz go czy nie?
White. Nie, White tam u góry.
Dobra. Dead. Jakiś debil. W krzaku. dwadzieścia siedem. Szósty zmysł.
No ja nie mam żadnego super healingu.
Rekt. Nie mam reloada, nie miałem reloada i sobie...
No ja mu plecy zrobię. Sio. On celuje do siebie. On nie wie o mnie.
Co się dzieje? Zabiłem jednego.
Dałem pięćdziesiąt. Leci do siebie.
Dobra, zabiłem ich.
Co? Ile on dostał?
No wszystko w locie dostał ogólnie, miałem jakiegoś mega farta chyba.
No, było serwer. A jednak no. Ja gram.
No ja też. Już nie.
O, już nie gram.
Miało tam mną. Hmm. Kurczę, te serwery Fortnite. Kurczę, ta, ta skrzynka jest chyba zaszyfrowana, nie?
Ja, ja mi się nawet nie chcę nie zgadzać, tak szczerze, bo szkoda gadać.
Kurczę, ale tam leci Michael Jackson. O, czekaj, znalazłem sposób na ruszanie, nie? Idę zabijać ludzi. Lecę na pierwszego chłopa, czekaj. Ale muszę tylko, tylko lewym przyciskiem myszy. Ktoś będzie na ruinach, zaraz tam robię killa. Ale dobrze, dobrze, że Niemcy mogą grać. Wszystkie kraje zeropingowe mogą grać, by the way, chyba.
Snajper ma?
Dobra, idę do góry.
Aha. Idzie drugi, idzie drugi.
Da, dostałem pisa, dot. Zamykam górę. sto trzydzieści.
Ja pierdolę, kur... w locie, Twitter Rabbit F N, czemu ty jeszcze kliknąłeś tej gry?
Competitive gra.
Nie zrodało, nie zrodało, dałem, dałem mu pięćdziesiąt.
Dobiłem.
No kurwa, rozbie pierdol mnie, no tak, nic nie mogłem zrobić nawet. Nic nie mogłem zrobić nawet, no. Dead.
Jest. Chodzę w drugiego. Schodzi w dół.
Jeszcze na dół.
Taki super jumping.
Ja, ja lutuję tego typu.
Dobra. Ja robię plecy cały czas na tym. Idzie się popluskać, chłop.
O, nie zadziałało mi.
Dead.
Ten na S A. Poleci.
Dobra.
dwadzieścia osiem. Bruno Mars.
Dead. Mój.
Biorę ścianę. List.
Tam na dół ktoś szedł.
Dead.
Ja się znachaję.
Dobra, ja wziąłem rzeczy. Mam medalion, także chillę.
Pode mną, podjąłem go.
Ta.
Zero. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia.
Dead. Spoko.
Skoczył na dół, ten ma zero.
O kurde. Dead jeden. Pod nami, pod nami, pod nami, pod nami.
Drugi na dole chyba.
Tak. Tutaj jest.
Co on robi, no?
Jest, jest przycelowania, jest taki damage tej pompy. Dałem osiemdziesiąt z dziewięciu kratek, nie?
Może żona player chyba to był.
Jumpside i Minia. Oni się chyba didosowali, nie? Ten też, to, to samo. Pierwsze, pierwsze miejsce zero killi. Drugie miejsce zero killi, pierwsze miejsce zero killi. Trzecie miejsce. Wow.
Pobiegnie tam.
Tak? Wziął tam skrzynkę.
No idiota.
Siron.
Na mnie?
Tak? Ma zero, ma zero. Dead. No zbugowało się. Typ idzie, chyba. Kroki widziałem.
Chodź do mnie, chodź do mnie. On cofa.
White, dead.
siedemdziesiąt? sto dwadzieścia. Go za nim. Ja mam zero. czterdzieści white.
Dobra. Tam jest. To jest mister Savage jakiś. Normalnie. Normalnie bez kapy. Reloaduję.
No to ognisko użył. Ja mu white dałem. No zabił mnie. Jak solo musi być.
Za mną, za mną, za mną. osiemdziesiąt osiem. Na Travisie tutaj. Nie ten bliżej, ten dalej.
dwadzieścia.
trzydzieści.
Box.
Dead.
No jest. Uważaj, bo snajpą de debile będą ten.
Mam medalion. Ta.
Ja mam medalem na coś.
Ska skacz ich i fire'y. Dead.
White tu?
Ta. Mam tyle się jeden.
No tych medów, nie strać tych medów, bo oni będą grać na nie.
Ta.
Możesz mi je dać w sumie. Tu są kopie, nie może wejść do zony.
Dostał. Nie wejdą do zona. Jeden gra meda. <laughs> Haha, zablokowałem drzwi. Jeden gra meda. Nie wiem, ile ma. No to jest Trulex. Chilling.